Dzisiaj na kanapie wspaniały gość, jeden z bardziej charakterystycznych polskich aktorów, Jan Frycz. Witam, panie Janku.
Witam, witam serdecznie.
Podobno pierwszy raz w Stanach Zjednoczonych. Jak Ameryka pana przywitała?
W istocie jesteśmy pierwszy raz, przyjechaliśmy z żoną do Nowego Jorku, więc tak mówią, że to nie, nie całkiem Stany, ale Nowy Jork. E, no, nie chcę tutaj takich banalnych określeń, jeszcze nie jestem przygotowany na takie pytanie, ale jak przylecieliśmy do Nowego Jorku, pierwsze wrażenie było takie, że czegoś tutaj brakuje. Nie ma czegoś, to jednak, to jednak brakowało chyba tych dwóch wież. My Nowy Jork y, y, znamy, my widzieliśmy go na filmach, w mediach. To jest jakby miasto wspólne wszystkich. I nagle zobaczyłem to na własne oczy i rzeczywiście taki brak, a przy tym trochę taki smutek.
No to cieszę się, że pan jeszcze kilka dni zostanie, będzie pan mógł dotknąć tego Nowego Jorku i porównać z tym, co pan widział na filmach. A film to pana chleb powszedni.
Tak.
To może pan skonfrontować, czy jest przekłamanie w filmach, czy nie, czy ten Nowy Jork naprawdę jest taki fajny.
Nie tylko tyle, że to w trzy D. Wszystko. A poza tym, jak mówię, to jest, to jest takie miasto dziwne. Dziwne, to znaczy, to jest miasto wspólne całego świata. Wydaje mi się, że po, tak człowiek się czuje tutaj, z jakim samopoczuciem przyjeżdża. Jeżeli mam tu parę dolarów do wydania, no to czuję się bardzo dobrze. To jest moje miasto. Myślę, że, to, że, że każdy ma takie wrażenie, jak tutaj przyjeżdża, że to może być jego miasto. To jest cały świat.
Wielu ludzi przyjeżdża i zakochuje się, mimo że jest czasami brudny, czasami gazety latają, ale coś w tym mieście jest dziwnego. Także witamy serdecznie.
Hmm.
A przyjechał pan z, ze sztuką Nosferatu. Dosyć spora ekipa przyjechała. Jak po premierze? Czy, czy spotkało się? Słyszałem, że sale były pełne.
Tak, mieliśmy publiczność na wszystkich czterech spektaklach. Reżyser był z nami na dwóch spektaklach, a potem pojechał, widocznie ma jakieś ważne zajęcia. To jest spektakl zrobiony w kooperacji, w koprodukcji z Teatrem Narodowym. Jest, jest tu nas kilku aktorów i ekipa techniczna z Teatru Narodowego, są aktorzy z Teatru Rozmaitości Grzesia Jarzyny, no i wreszcie on sam, który tym wszystkim, który tym wszystkim dowodzi. No trudno mi powiedzieć, jaka jest ocena publiczności. Nie znam publiczności nowojorskiej, nie wiem, jak reaguje. Były brawa.
Nie, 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 nie zauważyłem, żeby ktoś wychodził ze spektaklu, tym bardziej, że nie jest to zbyt długi spektakl, godzina czterdzieści, więc nie, byliśmy bardzo serdecznie przyjęci rzeczywiście.
To było w języku polskim z napisami, tak?
By napisy każdy mógł sobie przeczytać, na szczęście dialogów nie jest zbyt wiele.
Czyli bardzo wizualny.
Tak, tak.
Czy skłamię, jeśli powiem, że jest pan przede wszystkim aktorem teatralnym? Bo większość z nas tutaj za dużą wodą nie ma okazji pana w teatrze oglądać niestety i znamy pana przede wszystkim z filmów.
Jeżeli chodzi o mnie, to odpowiedź jest prosta. Jestem krakowianinem. Urodziłem się ponad pięćdziesiąt lat temu. Wychowałem się w, w Krakowie, oglądając spektakle w Teatrze Starym, Teatrze Słowackiego. Widziałem przedstawienia Tadeusza Kantora. A więc zdawałem do szkoły teatralnej po to, żeby kiedyś móc pracować w teatrze. I to było moim, moim celem, moim marzeniem. Ale przez ten okres od końca moich studiów, więc od końca lat siedemdziesiątych do teraz, jak, jak wiemy, wszystko się zmieniło. I to nie tylko to, że te media są inne, to znaczy jest, oprócz teatru jest kino, teatr telewizji, seriale. Po prostu świat się zmienił i, i trzeba się do tego przystosować, ale tak jak pan powiedział, bardzo chętnie wracam do, do pracy w teatrze, gdzie jest troszkę więcej czasu, spokoju, gdzie ludzie mogą ze sobą spokojnie porozmawiać przez ten czas prób i gdzie powstają naprawdę fantastyczne rzeczy ciągle.
Z punktu widzenia aktora, jaka jest różnica, kiedy się stoi twarzą w twarz z odbiorcą, a nie twarzą przed kamerą? Czy to jest coś, co odgrywa też tą rolę, która przyciąga aktorów do teatru, pomimo tego, że prawdopodobnie z bycia aktorem w teatrze nie można normalnie żyć, prawda, czy snuć sobie planów finansowych?
Ja jestem w bardzo dobrej sytuacji dzięki po, po, po dyrekcją, muszę <laughs> powiedzieć, Janka Englerta. W Teatrze Narodowym jest mi bardzo dobrze. Mam swoje cztery spektakle, w których biorę udział. Jeżeli uprzedzę dyrekcję dużo wcześniej, a więc powiedzmy trzy cztery miesiące do pół roku wcześniej o moich planach filmowych, mogę też pracować i zarabiać dzięki Bogu w filmie, na co zresztą czekam. Bez przerwy człowiek czeka na ten telefon, bo to taki zawód.
No, no historycznie trzeba przyznać, że dla pana Englerta trzeba znacznie wcześniej powiedzieć, że są inne plany.
Tak, tak, on pod tym względem jest wymagający, ale też bardzo lojalny.
Żyjąc w dzisiejszych czasach, gdzie wszyscy gonią, prawda, non stop, nie ma już tego czasu, co kiedyś był.
w świecie multimedialnym. Jak pan wróży przyszłość teatrowi? Czy jest to coś, co przetrwa? Bo wydaje mi się, że dużo ludzi, ta nowa generacja nawet nie ma pojęcia, czym jest teatr i jak wspaniałą rzeczą jest, bo po prostu nie poszli ani razu. Widzą to w telewizji, w internecie oglądają.
Teatr istnieje dwa tysiące lat i podobnie jak w to, co wierzymy, w nasze, w, w jednak w naszą duchowość, że jednak człowiek składa się nie tylko z, z, z ciała. Teatr oczywiście przetrwa i, i, i będzie dobrze, <laughs> na pewno nie, nie skończy się ani, mam nadzieję, ten świat i ten teatr.
To może jeszcze pociągnę po tym teatrze. Czy będzie zmieniał się tak, jak zmieniają się książki? Czyli będzie bardziej multimedialny, tak jak na przykład Nosferatu jest dobrym przykładem, kiedy jest, nie jest już tak tradycyjnym teatrem, już, prawda, są projekcje trzywymiarowe, są, jest o wiele bardziej skomplikowana cała, prawda, otoczka tego. A tak samo książki prawdopodobnie zginą, ale już możemy je czytać na tabletach.
Dotyka pan tutaj takich filozoficznych zagadnień, na które ja nie jestem w stanie, rozumiem.
Mam eksperta, muszę, nie mogę, nie
Myślę, że zawsze tak było, jest i mam nadzieję będzie, że to, co człowiek stworzy, to to, o czym człowiek myśli, jednak znajduje się tutaj. I często widzimy nowe technologie, nowe, nowe zdobycze, znaczy możliwości medialnego porozumiewania się i tak dalej, i tak dalej. No ale jednak ten, ta myśl jest najważniejsza i proszę zwrócić uwagę, że czasem znowu to, co najprostsze, to, co najbardziej mm, bliskie, jest przekonywujące. No, takie określenia jak miłość, wiara, przyjaźń czy wolność, nie wiem, są niezmienne. Dobro, zło, to, o czym mówimy w teatrze, tragedię, to, że można się identyfikować z kimś, patrząc na, na bohaterów, których my aktorzy gramy, to będzie niezmienne, a zmienią się tylko techniki. Ale mam nadzieję, że człowiek zawsze tam będzie, chociaż mówią, że i aktor w pewnym momencie stanie się niepotrzebny, że wszystko będzie można zrobić komputerem.
Panie Janie, znamy pana z wielu wspaniałych ról filmowych. A w czym pan się najlepiej czuje? Komedia, dramat, horror?
Ja zawsze odpowiadam na takie pytanie, ja się dobrze czuję z ludźmi. Z ludźmi, którzy chcą czegoś fajnego, czy mają coś do zaproponowania i sami coś, coś ciekawego reprezentują. A co? To, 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 to czasem nawet bywa mniej ważne. Wie pan, tak, często bierze się do ręki fantastyczny scenariusz, no ale no co z tego, jeżeli No jeżeli nie, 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 nie zaiskrzy między, między aktorem, reżyserem, jeżeli ten scenariusz nie, nie jest, no, no jest zepsuty. No. A, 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 a bywa też tak, że no, samo opowiadanie, samo, samo temat filmu nie jest zbyt może tak intrygujący, ale radość z tego, że mogę się spotkać z reżyserem, który mnie bardzo interesuje, bardzo ciekawi, ten człowiek właśnie, to, to, to jest najważniejsze. Tak bywało, tak bywało na przykład, kiedy spotkałem się z Andrzejem Barańskim, czy chociażby z Krystianem Lupą, że do końca ja nie wiedziałem, co ja będę robił, ale wiedziałem, że mam gwarancję fantastycznej przygody, spotkania i rozmowy z reżyserem.
Twierdzi pan, że pan w sumie oddaje się stuprocentowo w ręce reżysera.
Tak mnie uczono w szkole teatralnej.
I, i że to jest ta szkoła właśnie dokładnie, którą pan... Bo są aktorzy, którzy chcą za dużo od siebie coś wnieść, wymyśleć, a pan oddaje się stuprocentowo.
Tak, tak. Mm, tak, tak. I jeżeli reżyser zażąda ode mnie, żebym się rozebrał, czy to fizycznie, czy moralnie, czy, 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 czy no, po prostu rozebrał, to jeżeli mu ufam, to jestem gotów to zrobić. Nie, nie pytam go dlaczego, czy to ma jakikolwiek sens, ponieważ ufam temu człowiekowi. Natomiast jeżeli to ma być czcze, nie wiadomo po co, a jeszcze między nami nie ma zaufania, no to zaczynam dopytywać się, jak, w jakim celu.
Może być klapa wtedy.
No jest właśnie. Nie, lubię mieć zaufanie do człowieka, z którym pracuję, ale już, jeżeli już mam, to, to rzeczywiście oddaję się w jego ręce całkowicie.
Jakby pan ocenił kondycję filmu polskiego? Zawsze czekamy na te fajne produkcje, których jest, jak na nasz kraj, dosyć duży, nie ma tak dużo, prawda? Takich dużych produkcji. Czego brakuje? Czy brakuje pomysłu, scenariusza, czy brakuje dobrych aktorów, dobrych reżyserów, czy może pieniędzy?
Hmm, dobrych aktorów i dobrych reżyserów na pewno nie brakuje. Z pieniędzmi to, to nie wiem, teraz te pieniądze są trochę inne. No jest Instytut Kinematografii. Myślę, że to po ostatnim festiwalu w Gdyni bardzo pozytywne opinie są o polskim filmie.
Dużo pan pracuje z młodymi aktorami i widzi pan tam jakieś zaczątki wspaniałych nowych twarzy, nowych aktorów?
Dużo jest fajnych dziewcząt. Fajnych dziewczyn, które są, biorą, znaczy to jest jakby odzwierciedleniem tego, co się dzieje w ogóle. Że chłopcy bywają, bywają troszeczkę tacy, no jakby to powiedzieć, słabsi, nie, nie słabsi to nie jest dobre słowo, ale, ale fantastyczne dziewczyny się pojawiły w polskim filmie.
No i mamy dwie fantastyczne dziewczyny, pana córki. Pan sam przyznaje, że nie przyłożył pan ręki w ogóle, żeby poszły w tym, a wręcz pan był przeciwny, ale jednak odnoszą sukcesy.
No tak, bardzo się z tego cieszę, że, że odnoszą sukces, sukces, sukcesy, ale moje zdanie się nie zmienia. Jest to piekielnie ciężki zawód, okropny. Jest to, już powiedziałem, nie, mm, zawód
No porównał pan ten zawód do zawodu najstarszego na świecie.
z całym szacunkiem dla, dla tych pań, które zajmują się prostytucją. Jest to coś w rodzaju prostytucji. Po prostu czeka się na, na propozycję. Jesteśmy do wynajęcia. My z całym naszym wnętrzem i z tym, co mamy, i zewnętrzem, całą naszą budową psychiczną i tak dalej, co nierzadko łączy się ze stresem, z poczuciem odrzucenia, zagubienia. Nie wszyscy sobie z tym dają radę. A jeszcze, jeszcze w tym dzisiejszym świecie, kiedy no nikt nie gwarantuje, że dziś będzie jest dobrze, ale jutro może nie mieć, nie, nie ma, nie, nie, nie będzie z czego żyć.
Czyli brakuje nam w Polsce tych hollywoodzkich produkcji, żeby ci wspaniali polscy aktorzy mogli gdzieś zaistnieć,
Ja myślę, że ci młodzi ludzie, którzy są teraz, pracują w filmie i robią tak zwane kariery w Polsce, powoli, powoli zaczynają umieć zadbać o to, żeby, żeby zapewnić sobie byt na przyszłość. W momencie, kiedy na przykład nie będzie miał długo propozycji, żeby... Często na przykład zajmują, znajdują alternatywne zajęcia, otwierają knajpy, yy, zaczynają współpracę z jakimiś firmami za granicą,
czekając na telefon.
czekając na telefon, tak.
Yy, Pozwolę sobie zajrzeć do mojej ściągawki, bo nie chcę przekręcić, ale znalazłem pana wypowiedź, yy, która mnie zaintrygowała. Aktor musi upaść i to jest istota tego zawodu. Bardzo ciekawe słowa.
Ja tu miałem na myśli to, że yy, oczywiście nikt nie może być, yy, nie, nie może, nie może zamordować człowieka, żeby potem zagrać mordercę. To jest jasne. Nikt nie, to, to jest zawód oparty na wyobraźni. Ale myślę, że mm, takie samozadowolenie, szczęście, poczucie bezpieczeństwa, że tak wszystko będzie dobrze, nie, nie jest twórcze dla tego zawodu. Trzeba po prostu dużo pokory, a czasem nawet poniżenia, upokorzenia w tym zawodzie, żeby chociażby nawet docenić te chwile, e, kiedy ten zawód daje te, te, te moment satysfakcji.
Rozumiem, że to wszystko jest za panem w tej chwili.
Ja tutaj przypomnę, przypominam sobie, jak wybuchł stan wojenny w Polsce, kiedy to wszystko, ten teatr, moje aktorstwo, cała tam historia, wydawały mi się takie, takie, nie, takie nieważne na tle tej, tej, tej całej historii, która się odbywa gdzieś ponad naszymi głowami.
No, byłem młodym człowiekiem, trochę takie, wielu moich kolegów właśnie wyjeżdżało, opuszczało Polskę z nadzieją, że, że znajdą możliwość innego życia z, z, no, z obawą, że w Polsce już nigdy nie będzie, nie będzie można normalnie żyć. No, to było bardzo takie przykre doświadczenie. Oczywiście można było występować w, w kościołach, mówić wiersze, ale to przecież nie jest istota aktorstwa. No, no właśnie, trzeba mieć trochę pokory.
Panie Janku, z naszej perspektywy amerykańskiej patrzymy się też na polską kinematografię, wyczekując filmów, które pozwolą nam pokazać te filmy naszym amerykańskim znajomym z dumą, pokazać, tacy są Polacy, taka jest Polska, nie tylko wspaniałą grę aktorską i, prawda, zdjęcia. Czy zauważa pan, że w Polsce brakuje tego? W tej chwili mamy dużo filmów, które odnoszą sukcesy międzynarodowe, ale one w sumie pokazują nasze słabości, pokazują nasze, prawda, jakieś niemiłe dla nas do wspominania jakieś rzeczy. Nie będziemy polemizowali, czy one są wy, wyolbrzymione, czy nie, ale brakuje tych filmów takich polskich.
I, i nie wiem, czy ja będę potrafił to sformułować, o czym myślę, a myślę tak, że bardzo dużo młodych, zdolnych ludzi, reżyserów w Polsce, którzy mówią coś od siebie, dużo, dużo mają do powiedzenia, ale z reguły młodość, yy, yy, młodość się charakteryzuje tym, że, że porusza tematy smutne. Ja nie wiem, dlaczego młodzi ludzie uzurpują sobie takie prawo, że mają, że mówią o, o samobójstwie, o, o bezsensie życia, o inwalidztwie. O tym powstają takie filmy, te poruszające, prawda? I to są młodzi reżyserzy, którzy mówią o brudzie, o Polsce brudnej. Mówi się, to to jest ciekawy reżyser. Natomiast ludzie starsi, którzy przeżyli już swoje, którzy niemal dotknęli jeszcze czasów wojny, często właśnie chcieliby zrobić takie filmy bardziej optymistyczne, mówiące o Polsce jako o kraju zwycięstw, zwycięstw i, i wspaniałości. Ale myślę, że na to trzeba będzie poczekać jeszcze, na, nabrać dystansu, bo wydaje mi się, że ci młodzi ludzie, którzy koniecznie chcą doskoczyć do tej, do tej kinematografii europejskiej, już nie mówiąc o amerykańskim kinie, tylko nie tym hollywoodzkim, tylko normalnym takim kinie, to, to muszą dojrzeć do tego, żeby spojrzeć na te problemy, o których pan mówi, których brakuje z jakiejś jednak perspektywy. Dzisiaj brakuje odwagi. Mówiąc krótko, wydaje mi się, że na, na te filmy mówiące o Polsce O kraju fajnym, fajnym, który potrafi zwyciężać, który ma sukces, należy jeszcze troszkę poczekać. Na razie zbyt jesteśmy zafascynowani tym nowym, tym światem, który się otworzył, że można sobie wyjechać. To dopiero dwadzieścia lat.
Czekamy z utęsknieniem. <laughs> To jeszcze niech pan nam zdradzi, jakie najnowsze plany są w pana życiu filmowym, teatralnym.
Ja mam teraz, już rozpocząłem pracę w, w rosyjskim filmie, w serialu dwunastoodcinkowym. Tytuł jest Czarne Słońca, to jest film historyczny. Obejmuje okres lat dwudziestych dwudziestego wieku. I już bardzo się cieszę na tę współpracę, bo, bo to jest, to, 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 to ten
Rozumiem, że zaufanie z reżyserem już jest.
jest, tak, tak, tak. I ten powrót do rosyjskiego znienawidzonego w podstawówce teraz zupełnie inaczej do mnie dość nie dochodzi. Znaczy, bo, przepraszam za sformułowanie, ale to jest fascynujące. Fascynujące jest ten, ten rosyjski sposób myślenia. I
Ja byłem wychowany, zdradzę tajemnicę, w wielkiej miłości do Rosjan, do ludzi. Moi obydwoje rodzice studiowali i poznali się w Rosji, także ja zawsze miałem wpajane, że Rosjanie są kapitalnymi ludźmi.
aha. I tak.
Rządy nie zawsze, ale ludzie są...
Rozumiem. No więc na razie mam do czynienia ze wspaniałymi ludźmi, naprawdę.
No i na koniec muszę się spytać, czy, czy aby na pewno ma pan każdą płytę Rolling Stonesów w swoim zbiorze i czy często pan wyjeżdża na ich koncerty, bo słyszałem, że to jest pana zespół numer jeden.
No tak, mam każdą płytę Rolling Stonesów i, i, i wszystkie trzy solowe płyty Micka Jaggera. I, i ilekroć grają w Europie, jestem na ich koncertach ostatnio, tak.
No to szkoda, że akurat w tej chwili ich nie ma w Nowym Jorku, bo to byłoby fajnie zobaczyć ich w Nowym Jorku.
No skąd pan wie? Może są w Nowym Jorku.
A jest koncert? Zaraz, zaraz, a nie, mówię o koncercie.
No nie, ja wiem, że tutaj mieszkają niektórzy.
A, koncert w Nowym Jorku Rolling Stonesów.
A.
<laughs>
Ale słyszałem podczas biegu maratońskiego, na samym początku, po piosence New York, New York, e, następnym utworem był właśnie utwór Rolling Stonesów State Me Up, czy coś takiego. Nie, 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 nie umiem po angielsku, więc w każdym razie i oni byli, znaczy podkład, był podkład muzyczny Rolling Stonesów do, do maratonu.
To i pewnie szybciej biegli. <laughs> Panie Janku, dziękuję bardzo, że znalazł pan czas, żeby odwiedzić nas. Dziękuję bardzo i trzymamy kciuki, będziemy śledzili, co to wyniknie z tego filmu Czarne Słońca.
Dziękuję. Mm.
Może Ameryka kupi.
Mm.
<laughs> Zobaczymy. Także powodzenia i miłego zwiedzania Nowego Jorku.
Bardzo serdecznie dziękuję. Nie, nie, nie. Zapraszam do Polski, do Krakowa. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny program już za tydzień. Dobranoc.